I tak też, kochani, jest z innymi owocami Ducha Świętego, jak miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność czy opanowanie. Kochani, jeżeli w Duchu Świętym żyjemy, w Nim się poruszamy i w Nim jesteśmy, to w każdym momencie będziemy takimi dziećmi Ducha Świętego, pełnymi miłości, radości, łagodności, bo tylko człowiek Ducha Świętego jest w pełni spełniony. On ma wszystko do dyspozycji, czym Bóg dysponuje i czym rozporządza. Czy także, kochani, jeżeli chcielibyśmy otrzymać trzy cnoty boskie, pogłębić się, umocnić się we wierze, nadziei i miłości, tak jak jeden Niemiec mi powiedział w ostatnich dniach, że ja nie wierzę, chociaż jest ochrzczony w wierze katolickiej. Ja nie mogę wierzyć. A ja się tak uśmiechnąłem do niego i mówię: słuchaj, a czy ty chcesz wierzyć? Ty nie możesz wierzyć tylko dlatego, że ty nie chcesz. Nie dlatego, jak twierdzą protestanci, że Pan Bóg ciebie potępia swawolnie, a tamtego wybiera swawolnie do Królestwa Niebieskiego, choćby był największym zbrodniarzem. Nie, to nie jest nauka katolicka. Pan Bóg chce się darować, kochani, każdemu, każdemu bez wyjątku. Przecież Pan Bóg byłby absurdem, gdyby powołał nas do bytu i powiedział: a to żyj sobie jak chcesz. Przecież Pan Bóg nas po to powołał do istnienia, żeby być razem z nami. Taka jest najprostsza prawda o relacji Boga do człowieka. I jeżeli ktoś mówi coś innego, to głosi herezję, nieprawdę, czy kłamie. Czy tak jak mówiono, że dlaczego Pan Bóg dopuścił do II wojny światowej? Że Pan Bóg w obozach koncentracyjnych nie interesował się cierpiącymi. Jak to? Powiedzieliśmy sobie jeszcze w czasie mszy świętej. Odwieczna miłość? Może kiedykolwiek przestać miłować swoje dzieci?
Przecież to jest miłość. A miłość co ma do siebie? Że miłuje. A czy może przestać miłować człowieka, bo znalazł się w obozie niemieckim, koncentracyjnym, czy śmierci i zagłady? Nie. A jak to się stało, że powstał obóz? A to ci, którzy opowiedzieli się za szatanem, go zbudowali. To ja się dziwię, dlaczego ci niektórzy ludzie, którzy atakują naszego Pana Boga w interpretacji katolickiej za II wojnę światową, dlaczego oni szatana nie potępiają? Dlaczego oni szatana nie powołują, pozywają na sąd? Dlaczego nie osądzają szatana, który był głównym architektem tych tragicznych wydarzeń w dziejach świata? Czyli zobaczcie, kochani, jak się misternie wszystko wykorzystuje, żeby wystąpić i porwać narody do satanizmu, zamiast czynić z nich przyjaciół Boga prawdziwego, jedynego, istniejącego w trzech odrębnych osobach boskich, a także Jego cudowne dary, jak mądrości, czy rozumu, czy umiejętności, czy rady, męstwa, pobożności i bojaźni Bożej. Jakie to jest, kochani, bogactwo! Zauważcie, że nie mamy ani jednego uniwersytetu na świecie, łącznie ze wszystkimi katolickimi, który by był w stanie dać dzieciom, czy młodzieży, czy człowiekowi rozumnemu takie dary jak mądrość Ducha Świętego. Dlaczego? Bo żaden człowiek nie może nam, kochani, dać mądrości, którą posiada tylko Bóg. Żaden człowiek, nawet żeby miał rozum genialnie, najlepiej wykształcony ze wszystkich ludzi, on nam może tylko przekazać prawdy ludzkie, bo ma rozum ludzki. A kto nam przekaże rozum boski? Tylko Pan Bóg. Albo, kochani, szukamy umiejętności, czyli to, co się nazywa talentem człowieka. Kto wpisuje talent w człowieka? Kto uzdalnia nas do czynienia sobie ziemi poddanej w wyśmienity sposób? Tylko ten, który jest praprzyczyną wszystkich umiejętności. Tylko, kochani, Duch Boga Ojca i Syna Bożego. Albo kto nam, kochani, da radę najlepszą?
Najcenniejsze rady, kochani, daje Pan Bóg. Nikt z ludzi tak nam nie może doradzić, jak doradza Bóg. Dlatego jak szukamy, kochani, mądrości, to szukajmy pod tym samym adresem, pod którym czyniliśmy dotychczas. I nigdy nie rezygnujcie, kochani, z tego adresu, który ma na imię Duch Święty, jako Duch Ojca Niebieskiego i Syna Odwiecznego, Boga Ojca. Bo to jest adres najpewniejszy. Tam znajdziemy i rozum, i mądrość, i radę, których poszukujemy. Albo, kochani, zastanawiamy się i w naszym XXI wieku zauważamy, że rozwija się takie strategie ideologiczne, które potrafią wprowadzić olbrzymi lęk do ludzkich dusz i serc. Nie śmiem, kochani, tego uroczystego wieczoru wam konkretyzować i opowiadać, w jaki sposób, jakie maszynerie się uruchamia, żeby wprowadzać w człowieka współczesnego lęk, żeby on się bał wszystkich. Nawet teraz nie tak dawno, kochani, słyszałem, że wskutek tych oszczerstw bestialskich ze strony tak zwanych reżyserów przeciwko duchowieństwu rzymskokatolickiemu w Polsce, to słyszę od mądrych ludzi, że oni tak ubolewają, że ich ksiądz proboszcz, który dotychczas był takim twardym mężczyzną, mężem Bożym, a teraz unika, że to, co w zakrystii jest z ludem Bożym do załatwienia, to czyni chętnie, ale broń Boże, przywitać się, dotknąć kogoś, bo zaraz może być posądzony o najgorsze, najtragiczniejsze bezeceństwa. I po prostu idzie na plebanię, zamyka się i naród mówi do mnie: księże profesorze, jak trzeba się modlić za kapłanów w Polsce, bo my widzimy, jak oni to przeżywają. A kochani, zasada jest prosta. Ten, kto zgrzeszył, niech idzie do spowiedzi świętej, niech przeprasza, niech zadość czyni, niech reguluje straty, czy moralne, czy religijne, czy finansowe, ale on i tylko on A gdybyśmy powiedzieli, kochani, że to Kościół zgrzeszył, to od razu byśmy Chrystusa obciążyli grzechem. To od razu byśmy Ducha Świętego sponiewierali w Jego odwiecznej świętości. Tego nikomu, ani papieżowi, ani biskupom, ani kapłanom, ani ludowi Bożemu, ani wrogom Boga i Kościoła spod znaku szatana czynić nie wolno. Bo nasz Pan Bóg, w którego wierzymy, jest odwieczną świętością. A zatem, kochani, znowu, kiedy będziemy mężni? Tylko człowiek Ducha Świętego jest tak, kochani, uzbrojony w męstwo jako najwspanialszą broń, jaką można mieć. I jeżeli dzisiaj mówimy o dozbrojeniu Polski, to ja bym chciał słyszeć przede wszystkim od polskich polityków, żeby oni prowadzili naród Polaków XXI wieku do Ducha Świętego, który jest sprawcą takiego męstwa, które się oprze wszelkiej zarazie ideologicznej, czy ze wschodu, czy z zachodu, czy z północy, czy z południa. Tylko, kochani, człowiek mężny Duchem Bożym jest niepokonalny. W najlepsze tarcze rakietowe, jak nas uzbroją nasi dobrzy politycy, to one są nic nie warte, jeżeli naród będzie zalękniony. A męstwo to dar Boga. Tego nam państwo polskie nie podaruje, bo nie jest w stanie. Tego nam Uniwersytet Polski nie podaruje, bo nie posiada takiego męstwa. Takie męstwo, tak jak i inne dary Boże, daruje tylko Bóg. I Jego się trzymajmy. Albo, kochani, pobożność. Pobożność, kochani, to jest przejaw i wielkiej, największej mądrości człowieka, że człowiek klęka przed Bogiem, bo Bóg jest Bogiem. A zatem człowiek pobożny to nie jest karykatura człowieczeństwa. Człowiek Boży to nie jest pajac, który jest przedmiotem kpin i różnych rzeczy, bo coś mu się w głowie pomieszało. Człowiek Boży to, kochani, to jest taki rys bytowania ludzkiego, który świadczy o jego wielkości.
Tylko człowiek wielki jest Boży i tylko człowiek Boży może być wielkim. Natomiast ten, kto nie jest Boży, nigdy wielkim nie będzie. Bo człowiek antyboski, wróg Boga, jest karłem świata. Jest karykaturą. To są karykatury. Dlatego też my stawiajmy, kochani, na wielkie postaci bytowania ludzkiego i bądźmy pobożni. I wtedy, kochani, mamy tylko jedną bojaźń. Obawiamy się, żeby Pana Jezusa, Boga Ojca i Ducha Świętego, żeby Trójcę Przenajświętszą nie obrazić. Na tym, kochani, polega bojaźń Boża. Ale nie powinniśmy się obawiać, że Pan Bóg mi nogę podstawi, czy Pan Bóg mnie sponiewiera, czy Pan Bóg zapomni o mnie, czy Pan Bóg mnie zostawi samego. Nie. Pan Bóg, kochani, to cud bytu, cud nad cudy. Bytowość najcudowniejsza, najwspanialsza, najdoskonalsza, pełnia, odwieczna pełnia. Dlatego, kochani, tacy jesteście wspaniali i Boży, i mądrzy, i światli, i wielcy. To znaczy prawdziwie polscy, bo jesteście przyjaciółmi Przenajświętszego Ducha Boga Ojca i Syna Bożego. I takimi, kochani, nie tylko na zawsze, czyli w całym czasie, lecz takimi, kochani, na wieki pozostańcie. Pozostańcie Polską wieczną. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tych kilku refleksji.